Jest tu masa komarów, więc pewnie cały czas będę się klepał, albo je klepał raczej. Fuck, zabiję ze sto komarów dzisiaj. Z moją podróżą do Ameryki wyszło tak, że... A, uwaga, teraz będzie inspirująca historia. A, pojechałem sobie na taki wyjazd jogowy, na taki weekend jogowy. Na tym weekendzie jogowym była taka pani, psycholog, która tam prowadziła warsztaty. Nie, chyba nie da rady, serio. Jakieś tam rozwojowe. No i pewnego razu sobie tam siedzieliśmy przy stole, bo tam mieliśmy taki wspólny stół, przy którym jadaliśmy wspólne posiłki. A siedzieliśmy sobie i jedliśmy śniadanie. Ja akurat siedziałem obok niej. I ona zadała mi ta, w takim small talku, zadała mi takie proste pytanie. Jeśli nie miałbym żadnych barier, co bym w życiu robił? Ja tak bez zastanowienia odpowiedziałem jej, że no pewnie bym podróżował. Wtedy jej powiedziałem, że pewnie bym wyjechał do Afryki. No i na tym się skończyło. To było tylko takie luźne pytanie. No ale to pytanie uruchomiło we mnie całą maszynę myśli. Później rozmawiałem też o tym z moją panią psycholog. Jakoś poruszaliśmy ten temat. No i po wielu jakby analizach, po wielu moich przemyśleniach okazało się, że tak naprawdę ja nie mam żadnych barier, żeby sobie tak o wyjechać. To znaczy wcześniej oczywiście tych barier miałem masę w swojej głowie i nie wierzyłem, że w obecnej sytuacji jestem w stanie rzucić wszystko i wyjechać i wyjechać realizować swoje jakieś tam marzenia. Mm, ale tak naprawdę, jeśli się nad tym zastanowiłem, jeśli to wszystko przełożyłem, to uznałem, że wystarczy ułożyć sobie wszystko tak, żebym mógł to zrealizować. Więc zebrałem swoje wszystkie oszczędności. Sprzedałem lub oddałem, co miałem, co mogłem sprzedać i wyruszyłem w swoją pierwszą wielką podróż. Wyszło na to, że bilety kupiłem do Peru. I mega się z tego powodu cieszę, bo Peru było tak naprawdę moim największym marzeniem od, od jakichś czasów licealnych. Zawsze chciałem najbardziej pojechać do Peru, więc cieszę się, że na tym Peru też stanęło. Zasądziło o tym to, że były po prostu dość tanie bilety do Peru. A to, że w tamtym czasie nie trzeba było mieć, no dalej nie trzeba mieć żadnej wizy do Peru. Tutaj, tutaj taka ciekawostka i protip. Do Peru nie trzeba mieć wizy, jeśli wlatując, jeśli wylatując ma się jakieś potwierdzenie, że się opuści ten kraj w ciągu trzech miesięcy.
A tym potwierdzeniem może być na przykład bilet wylotowy. Jeśli takiego biletu wylotowego się nie ma, to ani się wizy nie ma, to nie wpuszczą na pokład, więc trzeba kupić jakiś bilet wylotowy. Ja taką sytuację miałem. A, ale są strony, gdzie można kupić fejkowy bilet. <laughs> Więc tutaj taki protip, że jeśli lecimy gdzieś do Ameryki Południowej, to trzeba mieć jakiś bilet wylotowy. I pamiętajcie, że jak się poszpera, to można kupić fejkowy bilet za jakieś tanie pieniądze albo w ogóle za fryty. Nie pamiętam, o czym to ja mówiłem, ale no wybrałem Peru. A, bo wtedy obostrzenia były łagodniejsze do Peru, wystarczyło mieć szczepionkę, nie trzeba było żadnych COVID testów robić, a też właśnie nie trzeba było mieć tej wizy. I wszystko się złożyło na to, że najtaniej będzie do Peru, a też najbardziej zgodnie w sumie tak naprawdę z moim sercem. W listopadzie, chyba pod koniec listopada kupiłem bilet do Peru na kwiecień. Tak pi razy drzwi moja wycieczka, <laughs> moja podróż, o, o samej Ameryce Południowej teraz będę mówił. Podróżowałem po a, Peru, Boliwii i Kolumbii przez cztery miesiące. A piąty miesiąc spędziłem na winograniu we Francji, ale teraz będę mówił tylko i wyłącznie o tym okresie Ameryki Południowej. A, i tam no ciężko jest mi określić dokładnie, ile wydałem, bo korzystałem z kilku kont, z kilku walut. Moje wydatki przestałem zapisywać bardzo szybko <laughs> i zrobił mi się w nich niezły chaos, więc nie jestem w stanie dokładnie określić, ile wydałem, ale odejmując to, co miałem na początku na koncie i to, co miałem po przylocie z Ameryki Południowej, wyszło mi, że na, w samej Ameryce Południowej wydałem jakieś szesnaście tysięcy polskich nowych złotych. Jestem atakowany przez komary. W tej cenie nie ma, nie uiściłem biletów wylotowych z Europy do Ameryki, ale za to są tutaj ceny z Ameryki do Europy powrotne. Też wydaje mi się, że w tej cenie już policzyłem, że w tej kwocie już policzyłem kupienie ubezpieczenia, ubezpieczenia a i szczepień, bo zaszczepiłem się na wszystko, co było możliwe do Ameryki Południowej. Też taki kolejny protip, dokładnie poczytajcie, na co trzeba się zaszczepić, bo niektóre te szczepienia ja, ja zrobiłem, a tak naprawdę nie są jakoś mega konieczne. I od razu kolejny protip. Jeśli kupujecie ubezpieczenie, ja kupiłem na początku bardzo drogie ubezpieczenie od jakiegoś takiego ubezpieczyciela typu Warsa, czy P Z U, czy cokolwiek tam, nie wiem. Nie pamiętam dokładnie, co to była za sieć. Mm, zapłaciłem za to naprawdę dużo pieniędzy, ponad tysiąc złotych chyba, na trzy miesiące. A później się dowiedziałem, że istnieją takie ubezpieczenia dla podróżników właśnie. Na pewno te warunki są gorsze niż miałem u tamtego ubezpieczyciela, ale teraz postanowiłem się z, właśnie skorzystać z takiego ubezpieczenia dla podróżnych.
Eee, I jest to kwota za rok jakieś trzysta złotych za rok. Tam za trzy miesiące zapłaciłem ponad tysiąc. Więc na to też trochę hajsu wydałem. Więc taki protip. Mm, są tańsze ubezpieczalnie, nie trzeba, nie trzeba kupować tych najdroższych, ale to już od waszych preferencji. Zawsze sobie przeczytajcie to, co was interesuje, e, i to, za co płacicie, no bo na pewno to, które mam teraz, jest znacznie gorsze od tamtego, które miałem wcześniej. No i tak, szesnaście tysięcy złotych. No i czy to jest dużo, czy to jest mało? A jest to niewiele ponad budżet, który sobie zakładałem na początku, ale jak tak teraz myślę o tym, to to jest dość dużo. Jeśli teraz bym taki budżet tworzył, na pewno bym to zrobił e, taniej. Ale to jak, jak wydać taniej w podróży, nauczyłem się dopiero podczas tej podróży, więc tak naprawdę to są po prostu e, koszty nauki. Myślę, że da się to zrobić taniej niż szesnaście tysięcy złotych. Mm, na pewno można na wielu rzeczach zaoszczędzić poprzez korzystanie z couchsurfingu. Ja korzystałem z couchsurfingu, ale mało. Myślę, że też mogłem więcej korzystać z jakichś workaway czy czegoś takiego. Mm, abonamenty na te aplikacje naprawdę tanie, a można w podróży dzięki temu bardzo dużo zaoszczędzić. A budżet, jaki sobie zaplanowałem na początku, na taki dzienny budżet, jaki sobie zaplanowałem na początku, to było pięćdziesiąt złotych dziennie. E, jeśli chodzi o jedzenie i spanie, myślę, że to jest jak najbardziej, jak najbardziej realne. Na mm, nocleg wydawałem mniej więcej jakieś dwadzieścia pięć złotych dziennie. No oczywiście też czasami spałem właśnie na jakimś couchsurfingu, czy po prostu pod gołym niebem, czy po prostu w namiocie. Ale, ale na, jeśli spałem w hostelu, to wydawałem na to mniej więcej dwadzieścia pięć złotych. Zdarzało się też oczywiście drożej, czasami płaciłem trzydzieści pięć złotych, a teraz mi się zdarzyło zapłacić nawet pięćdziesiąt złotych za jedną noc, ale to było tylko <laughs> raz. No i tam jakieś trzy dyszki może na jedzenie, coś takiego. Nawet nie. Jeśli się je na Mercado, to, to są bardzo tanie posiłki. Jakiś tam mm, taki posiłek dwudaniowy jeszcze z napojem, to jest koszt dychy? No, jakoś tak, dziesięć złotych. Yy, za obiad. Śniadanie na Mercado to jest może pięć złotych. Za jakieś tam dwie kanapki i kawę dajmy na to. Myślę, że pięć, więcej niż pięć złotych nie za, się nie zapłaci. Yy, no. Tak się, tak się jada w Ameryce Południowej. Mercado polecam najbardziej. Mercado albo w takich restauracjach, gdzie... Kolejny protip. E, najtaniej można zjeść albo na Mercado. Mercado to są takie miejsca, markety miejskie, gdzie oczywiście sprzedaje się jakieś przeróżne towary i tak dalej, ale też to jest bardzo popularne takie miejsce, żeby sobie po prostu zjeść. Jest tam masa restauracji takich typowo lokalnych, więc najtaniej jest na Mercado albo w takich e, bardzo lokalnych restauracjach, gdzie wita nas napis Menu del Dia.
Menu del dia, czyli menu dnia i to właśnie menu dnia. Tak samo na Mercado jest najczęściej menu del dia. Za takie menu del dia właśnie płacimy około dziesięć złotych w Peru. W Boliwii też około dziesięć, może nawet taniej. W Kolumbii trochę drożej. W Kolumbii było najdroższe. W Kolumbii jest najdrożej z tych trzech kraj, krajów. Więc te pięćdziesiąt złotych dziennie myślę, że na jedzenie i spanko jak najbardziej. A jeśli chodzi o jakieś inne wydatki typu, no nie wiem, ja na przykład na takie atrakcje, ja na przykład byłem w dżungli, za co wydałem bardzo dużo pieniędzy, chyba około tysiąca dolarów za trzy dni. Więc no jest to spory hajs, którego nie żałuję. <laughs> Totalnie. Jeszcze raz bym pojechał do dżungli, tym razem na dłużej. No i chętnie na jakieś dwa tygodnie. <laughs> Też transport międzymiejski, no to są takie większe wydatki, chociaż transport międzymiastowy, ja też oczywiście jeździłem na stopa, ale no czasami się posiłkowałem tymi autobusami, które jeździły między miastami i transport między miastami jest większym wydatkiem, ale to jest w dalszym ciągu tanie. Jakaś kilkunastogodzinna wyprawa kilkuset kilometrowa to jest koszt około stu złotych. Najdrożej zapłaciłem, ostatnio to sprawdziłem, za transport z Limy do Cusco. Jechałem tam dwadzieścia trzy i pół godziny i zapłaciłem chyba sto siedemdziesiąt złotych. To nie była klasa ekonomiczna, taka podstawowa, tylko jeszcze jakaś wyższa, bo na tą podstawową już nie było wolnych miejsc. Więc musiałem kupić jakąś droższą. No ale still, jechałem masę kilometrów. No nie wiem, możecie sobie sprawdzić, ile jest z Limy do Cusco, ja już nie pamiętam. Ale jechałem to dwadzieścia trzy i pół godziny, no i wydałem na to sto siedemdziesiąt złotych. A komfort w tych autobusach w Ameryce Południowej to jest jakaś w ogóle luksja. Mm, są rozkładane fotele, jakieś ekraniki zawsze, jakaś telewizja, więc no luksus. Takie są mniej więcej koszta w Ameryce Południowej. Muszę zerknąć do notatki, o czym ja tam jeszcze miałem porozmawiać. A jeśli chodzi o życie prywatne, mm, robię sobie dość niedługą przerwę w podróżowaniu. Teraz po prostu planuję wychillować. Chciałbym zrobić sobie taki teraz czas, w którym będę miał swoją rutynę, będę mógł sobie spokojnie, mm, spokojnie pożyć, będę mógł sobie narobić jakieś takie swoje rutyny dzienne, bo w podróży jest o to bardzo ciężko, więc chcę trochę odpocząć od tego chaosu i tego ciągłego myślenia, co robię, więc teraz po prostu chcę sobie tak prywatnie trochę odpocząć i pochillkować w jednym miejscu, trochę zażyć takiego spokoju. A jeśli chodzi o moje plany podróżnicze, gdyż nie zamierzam zbyt długo siedzieć w Polsce, To tak, bardzo mi się marzy trip po Europie, aczkolwiek Europa jest strasznie droga. A chętnie bym popodróżował po Hiszpanii, po zachodzie, zachodzie Francji, po Skandynawii, oh my god. O, Kopenhaga to jest takie, to jest takie moje marzenie. No jednak tak jak mówię, Europa jest strasznie droga, tym bardziej teraz mamy kryzys, więc dla mnie podróżowanie po Europie w tej chwili odpada. Europę sobie zostawię na to, jak będę miał kupę hajsu. hajsu. W podróży wiele osób mówiło mi o Gruzji. I stało się to moją, moim marzeniem, żeby sobie wyjechać do Gruzji. Jest tam tanio, jest tam świetne pieczywo, a ja jestem pieczywowym fanem. Podobno są tam przesympatyczni ludzie. Co tu jeszcze? Takie kraje raczej Bliskiego Wschodu. Nie powinno się tak mówić, ale no, według europejskiego położenia kraje, kraje Bliskiego Wschodu. Jednak trochę mi tam nie po drodze, gdyż najbardziej planuję w tej chwili podróż do Azji. Chciałbym odwiedzić na pewno... A, nie będę jeszcze mówił, po prostu podróż do Azji. <laughs> A, więc w tej chwili to mi najbardziej chodzi po głowie. Mam, mam już zebrany budżet, a, mam już mniej więcej plany, co tam chcę robić. Mam nadzieję, że tam będzie mniej komarów niż nad tą rzeką. Czekam tylko na jakieś tanie bilety. Eee, więc myślę, że to nastąpi niebawem. Pierwszym, co mi przychodzi na myśl, jest to, że Europa nie jest centrum świata. Jakoś tak, jak się żyje w Europie, mamy przeświadczenie tego, że mapa Europy, że mapa świata wygląda tak, że Europa jest w centrum. Zauważyłem, że w Europie panuje straszny europocentryzm. Wydaje mi się, że mamy się za tych, za tą kulturę, do których inne, inne kultury dążą. No i jakby chodzi o to, że totalnie tak nie jest. Jakby nikt w Ameryce Południowej nie dąży do tego, żeby być Europejczykiem. Myślę, że w innych krajach jest tak samo. Jak popodróżuję trochę więcej, to, to potwierdzę. <clears throat> Myślę, że tak samo też to nie oznacza, że Ameryka Południowa jest najlepszym kontynentem, jaki istnieje, ale po prostu no, jest inny. Tam każdy żyje po swojemu i nikt nie chce. Nie wiem, czy nikt. <laughs> Mam takie wrażenie, że ludzie tam nie dążą do takiego życia, jak mamy w, jak my mamy w Europie. Myślę, że tak samo My mamy w Europie dużo rzeczy, których mogą nam pozazdrościć Amerykanie, tak samo oni mają dużo rzeczy, których my im możemy pozazdrościć. Który kraj jest lepszy? No tego się nie da stwierdzić, który kraj jest lepszy. No dla każdego każdy kraj, każdy kontynent czy każda kultura będzie inna. I, ale też uważam, że Europa też nie ma się czego wstydzić i niczego jej nie brakuje. Na przykład znacznie lepiej się czuję w Europie, dlatego że się tutaj wychowywałem. Mm, mieszkałem tutaj od, <clears throat> od dziecka i teraz nie wyobrażam sobie życia w Ameryce Południowej, ale nie dlatego, że, że tam jest źle. Po prostu jest inaczej niż do tego, do czego się przystosowałem. Kolejna moja nauka z tej podróży. Język angielski jest językiem urzędowym tylko dla U S A i Europy. Takie mam wrażenie. W Europie Południowej W Europie Południowej raczej nikt nie dąży do tego, żeby się uczyć angielskiego. Mam jakieś takie przeświadczenie, że jak my mówimy po angielsku, to już wszędzie będą mówić. No nie, my mówimy po angielsku chyba dlatego, że po prostu w Europie każdy ma inny język. Jak to się dogadać inaczej z innymi Europejczykami? A, więc naprawdę, no język angielski nie jest jakimś międzynarodowym językiem. Chyba że w Europie albo U S A. W Ameryce Południowej cały kontynent ma jeden język i prawie cały, prawie cały kontynent. I nikt nie musi się uczyć angielskiego, żeby się tam porozumiewać. I nikt nie dąży nawet do tego specjalnie, żeby mówić po angielsku. Nie jest to dla nich jakiś cool, cool sprawa. Tak jak taka anegdota, kiedyś tam łapałem stopa. W łapaniu stopa pomagała mi policja. <laughs> I słyszałem ich gawędkę taką, że no, że właśnie w Europie język angielski uważany jest taki jak, jako taki elegancki. I wtedy sobie tak uświadomiłem, że no faktycznie tylko dla nas on jest uważany jako taki elegancki. Dla nich to jest jakiś nieznaczny totalnie język. I zdają sobie sprawę z tego, że w innych zakątkach świata jest to taki bardziej uniwersalny język, ale dla nich nie. A kolejna sprawa, czego się nauczyłem. O, właśnie. To są bardzo ważne sprawy. Z takich twardych na- nauk. A nauczyłem się tego, jak sobie radzić w sytuacjach, w których człowiek nie myślał nawet, żeby sobie w takich sytuacjach poradzić. Człowiek nagle jest sam w mieście i musi z tego, i musi się gdzieś przemieścić. I naprawdę nauczyłem się prosić ludzi o pomoc, nauczyłem się pomiesz- po-, przemieszczać w takiej miejskiej dżungli, <laughs> szukać komunikacji miejskiej w miastach, w których nie ma ani dostępu do jakiegoś tam jak dojadę, ani dostępu do Google Mapsów, w sensie nie ma rozkładów komunikacji miejskiej, a, te, a ta komunikacja działa całkiem inaczej niż u nas, gdzie jest jasny rozkład jazdy, nawet się pokazuje, za ile będzie autobus i tak dalej. Mm, więc radzenie sobie w takich sytuacjach, jak znaleźć nocleg w jakimś mieście, kiedy Booking zawodzi, czy coś takiego, czy inne aplikacje jakichś noclegów, kiedy one zawodzą.
I trzeba chodzić i się pytać. Kolejna taka twarda nauka to geografia. Nauczyłem się geografii na własnej skórze. Oczywiście uczyłem się takich różnych rzeczy, skąd, skąd się biorą pory roku, strefy czasowe i tak dalej, że Ziemia jest nachylona pod danym kątem do Słońca. No ale jak to dokładnie działa? Dlaczego dzień jest u nas w danym, w danej porze roku krótszy, a w danej dłuższy? Dlaczego w Ameryce Południowej dzień trwa praktycznie równo po dwanaście godzin? Nie w całej oczywiście, tam gdzie ja byłem. Tego wszystkiego doświadczyłem na własnej skórze i jakby w końcu to zrozumiałem, bo jakby no gdzieś wiedziałem, że te pory roku istnieją i tak dalej, ale jak tak naprawdę jest, dlaczego one są, dlaczego, dlaczego te pory roku istnieją? No teraz to jakby dość, teraz tego doświadczyłem jakby na własnej skórze i rozumiem to dokładnie. Mam nadzieję, że sprzedałem kilka fajnych protipów i mam nadzieję, że ktoś, kto się wybiera teraz w pierwszą dużą podróż, tak jak to robiłem ja, podróż do Ameryki Południowej była tak naprawdę moją pierwszą dużą podróżą. Pierwszą podróżą z plecakiem na kilka <laughs> miesięcy, którąś może z kolei samotnie, w ogóle solo, może drugą albo trzecią, więc wybrałem sobie chyba dość hardkorowy kierunek. Wiele przed wyjazdem słyszałem rad, że Jezus, do Ameryki Południowej na pierwszy kierunek jedziesz, człowieku, ty weź się opanuj. Słyszałem też od, od innych podróżników. Jakby co? Jakby nic. Nic mi się nie stało, wróciłem cały. Wystarczy na siebie uważać. Jesa. A więc mam nadzieję, że tym filmikiem pokrzepiłem kogoś, jeśli ktoś się zastanawia nad wyjazdem gdzieś dalej, w pierwszą dużą podróż, bądź w pierwszą dużą nawet solo podróż. A może dałem kilka rad osobom, które chcą jechać do Ameryki Południowej. Jedna sprawa jeszcze, nie robię tego w swoich weekly vlogach, bo uważam, że to nie jest miejsce na to, ale mam taką prośbę, jeśli jesteś stałym obserwatorem mojego kanału, to bardzo by mi było, jeśli byś zasubskrybował, zasubskrybował ten kanał, a lajkował najlepiej każdy odcinek i zostawiał jakieś komentarze, bo naprawdę jest mi tak strasznie miło, jak ja, jak dostaję jakieś komentarze o tym, że to, co robię, jest fajne i że w ogóle, i wtedy nagle napływa do mnie taka większa chęć robienia tego, co robię, bo widzę ten, ten odzew i wiem, że jakby to nie leci w eter, tylko że ktoś to ogląda.
I to mu się podoba. Więc taka, nie wiem, czy nachalna, czy nie, prośba, jeśli to, co robię, ci się podoba, to pokaż to światu. No, możesz nawet udostępnić ten odcinek. I każdy poprzedni, i każdy następny. Możesz udostępniać każdy odcinek. A ja tymczasem chyba się będę zmywał, bo komary mnie już tutaj zjadły, tak, tak czy inaczej. Myślę, że jak wrócę, to będę jednym wielkim bąblem. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Miłego tygodnia życzę.